Witajcie ludziostwo, z tej strony Lemon Wolfety, a w dzisiejszym odcineczku pokażę Wam wszystkich moich krajzolowatych. Zaczynajmy. Ruby, Rainbow, Carm, Kate, Jawa, Kala, Mysia, Elka. No i oczywiście najbardziej krajzolowaty Jack. Chciałam jeszcze powiedzieć, że nie będzie dzisiaj tutaj jednego krajzolowatego z nami, gdyż niestety został on u mojej koleżanki, ale jest to brązowy właśnie spanielek, tylko bardziej brązowy i właśnie o imieniu Krystal. Jednak obiecuję, że postaram się ją zdobyć jak najprędzej i zostawiajcie pod tym filmikiem oczywiście lajki, subujcie.